Jak widać, 100 sztuk ory. No i prezentujemy tutaj grupę żniwiarzy, czyli doskonałych gołębi na średni dystans. Jak widać, idealnie zarysowany dekalaż. On świadczy o tym kapitalnym układzie lotek. Przypominam, że dekalaż nadaje szybkość. Natomiast lotki drugiego rzędu powinny być w linii prostej i one są tą siłą nośną gołębia. A więc zerkniemy tutaj za chwilę na grupę wybiórczo tylko zebranych gołębi linii żniwiarzy. Można sobie za chwilkę z bliska popatrzeć, wytypować najpiękniejszego. I to jest kolejny konkurs Ryszarda, za który będzie wysłana parka tych doskonałych gołębi celem wzmocnienia swojej hodowli. A więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tutaj możemy dwa naraz typować z góry, po kolei. Klatki do wysyłki gołębi właśnie dzisiaj otrzymałem od M. Barto. Koszt tych wszystkich klatek to jest 440 zł. Są niezwykle funkcjonalne. Humanitarna przesyłka to jest masywne, czyli nie ulegnie zgnieceniu. A więc M. Barto to jest rzemieślnik na miarę XXI wieku. Od niego się kupuje akcesoria, osprzęt do gołębników, by ta hodowla była trendy. A więc spójrzmy z bliska na pakę Ryszarda i konkurs, który żniwiarz jest najpiękniejszy waszym zdaniem. Czy te dwa jedynki, dwójka, trójka, czwórka, piątka czy szóstka, parka gołębi młodych dla najbardziej trafnej odpowiedzi. Spójrzmy zatem z bliska, jak ta kadra wygląda i już zapraszam do zakupów na Słonecznym Gołębniku. Pakiet młodych 5 plus 1 gratis, 1090 zł. A więc żniwiarze. Dodam tylko, że mam ich około 100 sztuk oryginałów, które zasiedlają najlepsze hodowle w Polsce. Spójrzmy z bliska.
I tutaj M Warto się popisał. Klateczki są na 12, 6 lub 2 sztuki. No i jedziemy gołąbki numer 1, a więc typowi zamiatacze kilometrów, szczególnie średni dystans. Tak wyglądają oryginały linii Flora Vervoorta, czyli Tineke 5000, najlepsza gołębica na świecie, właśnie wywodziła się z tej linii doskonałych gołębi. I kolejny gołąbek numer 3, zwycięzca lotu Bad Vilbel, lotu narodowego na słoneczny gołębnik. W tej chwili aktualnie w rozpłodzie z najlepszą samicą linii Flora Vervoorta. Tutaj młodsze pokolenie. I gołąbek numer 5. Jak widać, typowy zamiatacz. I kolejny Flor Vervoort, ten zarysowanym trzecim pasem. A więc doskonałe gołębie z Ryszarda hodowli. Typujmy, wygrywajmy, kupujmy, zwyciężajmy, by później otrzymywać takie wspaniałe puchary jak Ryszard. Słoneczny gołębnik, Polski. Dzisiaj zobaczymy, jaka sytuacja u wyżymaczy. Co cóż to ciekawego się dzieje? Otóż już zostały gołębie puszczone w pary. Tak więc ta pierwsza grupa odchowu z wyżymaczy będzie dla Ryszarda celem mocnego lotowania. Gołębie oprócz programu PZHGP odbędą lot z Rotterdamu 735 km dla gołębi młodych. Stąd tak wczesna pora połączenia w pary, by te gołębie były dojrzałe do tak ekstremalnego lotu. A więc sytuacja jest już unormowana. Wcześniej miały okazję pozajmować samczyki swoje cele. Jak widać, już tutaj wabią samiczki i w przeciągu kilku dni powinny być już jajeczka. Do celek dorzuciłem trzciny trochę, a więc ta słoma trzcinowa z lubością będzie wyścielona w celach lęgowych i gołąbki A więc okres parowania, początek stycznia. Tutaj Golden Pare, czyli Ela Wyżymaczka i żniwiarz Piotruś. Te gołąbki dla Ryszarda pozostaną. Jedyną parkę, co odstąpiłem, to dla Eli i Piotrka. A kolejne cztery gołąbki zostały u Ryszarda i tak będzie z kolejnymi, ponieważ tych najlepszych gołębi nie ma takiej ceny, za które by można je sprzedać. Hodowca, który kocha gołębie, te zwycięskie pozostawia sobie, ponieważ za te pieniądze, które ewentualnie mógł uzyskać ze sprzedaży, nie kupi równorzędnych ich klasą. A więc na tym to polega miłość do stworzeń, czyli lotować i kochać ten sport. A więc gołębnik odnowiony, tutaj on jest przestronny, dobrze wentylowany. Tutaj gołębie kapitalnie się czują. Frontowe drzwi otwieram na oścież i wówczas świeże powietrze tutaj przelatuje sobie przez gołębnik, wywiewając kurz i zapachy. I te gołębie, oczywiście on jest wysoki, ten gołębnik, tutaj zabazowany siatką, żeby gołębie tam nie podlatywały za wysoko. Również tutaj jest siateczka metr odległości od par, żeby zachować tą pewną intymność. Natomiast tutaj, gdzie odbywa się karmienie i pojenie, jest trochę więcej przestrzeni. I już ten pierwszy okres mają za sobą. Jak widać, niektóre już tam zaczynają sobie pilnować gorliwie swojego miejsca. I tutaj będzie ten pierwszy właściwy wyląg. Teraz przejdziemy do prezentacji żniwiarzy. One dopiero za miesiąc będą puszczone w parę i tam będzie kolejny konkurs dla moich fanów. Natomiast co jest w gołębniku lotowym? Otóż również od nowa ten okres zimowy jest po to, by zrobić tutaj porządek, żeby to wszystko również wyglądało jak najlepiej. Ten przedział jest przeznaczony dla gołębi młodych. Tam jest wlot z anteną oczywiście. A tutaj będą miały miejsce spoczynkowe gołębie dorosłe. Tam będą z nimi współpracować gołębie młode. Tak więc tutaj w przeciągu 2 tygodni tą robotę się zakończy. Miejsca spoczynkowe dla gołębi młodych. Jak widać, praca wre tutaj. Natomiast poza tym miejscem dla siedzenia dla młodych będą umieszczone klatki wystawowe, w których będzie 15 wdów samic przebywać. Tam będzie kotara, czyli żaluzja, która uniemożliwi widzenie się. Tutaj jest aktualnie montaż potrójnych drzwi, które służą do metody obiegowej.
Czyli jedne drzwi, teraz jest montaż drugich drzwi i jeszcze będą trzecie, natomiast te cele tutaj będą urozmaicone. Będzie przejście zrobione tutaj w tej celi do tej, a ta będzie zaciemniona, czyli samczyki będą miały swój azyl, będzie to dla 5 samczyków. Tak więc pozostawiamy na razie ten gołębnik, w którym jest akcja praca, a teraz przechodzimy do gołębnika. Jeszcze rzut oka do gołębnika wyżymaczy i już pójdziemy zobaczyć na konkurs najlepsze żniwiarze Ryszarda i tam będą wylosowane kolejne gołąbki dla moich fanów. A więc tutaj, jak widać, sytuacja powoli się normuje. Już za kilka dni będą jajeczka i te gołąbki będą miały możliwość wykazania się na locie gołębi młodych z Rotterdamu 735 km.